Chodź tu.
Siema, siema, z tej strony Slayer i witam cię serdecznie w trzecim odcinku z Horizon Zero Dawn. Jesteśmy w naszym obozowisku, w którym skończyliśmy ostatni odcinek i dzisiaj będziemy kontynuować przygodę, także teraz musimy porozmawiać z Rostem.
Przestać zrywać. Musimy pomówić.
No dobra, dobra, to już, już mówimy.
Masz ogniste strzały?
Mam. Te dziwne wybuchy i krzyki za obręczą. To te kłopoty, o których mówiłeś?
Niedługo wszystkiego się dowiesz. Tymczasem czekamy na zmrok.
Czekamy na zmrok? Nie rozumiem. Te wybuchy są poza obręczą.
Co to za lekcja?
Co możemy zdziałać stąd?
Dowiesz się tego w swoim czasie, Aloy. Na razie czekamy.
Słuchaj, Rost.
Słuchaj, ja nie zamierzam od ciebie odejść, stary.
Przemyślałam wszystko i nie mam zamiaru odsunąć się od ciebie po próbie. Po prostu nie zrobię tego. Nie będę udawać, że mnie nie wychowałeś.
Aloy, prawo zakazuje kontaktu.
Owszem, i mam to gdzieś. Wiem, ile znaczy dla ciebie obowiązek, Rost, ale do tej pory prawo plemienia ciągle mi coś zabierało. To się więcej nie powtórzy.
Słuchaj, muszę przestrzegać prawa.
To przestrzegaj. Wiedziałam, że to powiesz, więc zrobimy tak. Będziemy się spotykać. Nikt mnie nie zobaczy, poradzimy sobie. Wiem, że nie będziesz rozmawiał, bo tak nie można, ale ja będę mówiła. To ja złamię prawo, nie ty. Ty tylko słuchaj. Tak sobie z tym poradzimy.
Ty długo nad tym myślałaś.
No pewnie. Więc możesz się nie martwić. Załatwione.
Tak. Racja.
Spotkałam Karsta i dostałam ten potykacz, o którym mówiłam.
Dobra, mam potykacz.
Wolę nawet nie myśleć, ile ten niegodziwy kupiec wziął za tę broń.
Nie był tani, ale jest tego wart.
Może. Niedługo się sama przekonasz.
Jeszcze chwilę, zanim się ściemni.
Dobra, odpoczniemy trochę.
Chyba odpocznę.
Racja. W nocy nie będzie czasu na sen.
Nie wiem, widzu, czy zauważyłeś, ale generalnie niektóre kwestie dialogowe nie grają z... Przepraszam, tfu, nie współgrają z tym, co jest do końca mówione. Jeśli chodzi o teksty oczywiście. Aha, dobra, nie, muszę odpocząć przy ognisku, dobra. Nie wiem, czemu ja tam łażę.
Otwierają bramy dla wyrzutka?
Przed zhańbieniem darzony byłem szacunkiem.
Też mi prawo plemienne.
Zawsze milczałem, a teraz oboje musimy milczeć, bo to już nie jest obręcz. To prawdziwa dzicz, Aloy. Z zagrożeniami, jakich jeszcze nigdy nie widziałaś.
Ale cielsko, co to była za bestia?
Plemię zwie je piło zębami. To coś nowego i wściekłego. Od kiedy pojawiły się dziesięć lat temu, zdążyły już zabić wielu wojowników.
Ta.
Okej, dobra, no to jest tak jak powiedziałem, jak wam powiedziałem w odcinku drugim. Trochę uchyliła się historia jej mentora Rosta.
Podobna ścieżka to nie
A chata, co się tu stało?
Aha, czyli musimy iść po prostu za śladami.
maszyna się stała.
Dobra.
Jaka maszyna robi coś takiego?
Taka, na którą właśnie polujesz.
O, jasne.
Oż ty w życiu. O chwila, mamy jakiś lśniący oplot i jest to... Kur... Ciągle mi się myli, myli, że ten... Mm, zobaczymy, czy mogę sobie ulepszyć jakąś modyfikację broni. Nie, niestety.
Martwa czujka, wybieraj część.
Jak w poprzednim odcinku zmarnowałem jedną modyfikację broni, tak niestety ona została.
Oczy dookoła głowy.
Dobra. No to lecimy dalej w takim razie. Polujemy na jakąś bestię, ponoć taką... O, jest czujka. Hello. He. Patrzcie, przyby... przybliżenie, spowolnienie czasu i w łeb.
Jesteśmy już niedaleko.
O, piękny eye shot.
Dzisiaj jesteśmy. Dlaczego wojownicy nie mogą upolować tej maszyny?
Próbowali. Te skorupy po drodze to ich sprawka. A jutro znowu ruszą na polowanie.
Sorka Rost, ja pobiegnę po części.
Nie będą musieli. To będzie mój łup.
Hehe.
Albo cię zabiję, jeśli nie będziesz ostrożna.
Dobra, zbierzemy sobie jeszcze marszczyna. Hehe. Bardzo śmieszna nazwa. Marszczyn.
O, martwe czujki. Spoko. Przydadzą się. A tu co? A, roślinki. Ale weźmiemy.
Mam cię.
Weźmiemy roślinki, bo roślinki też potrzebne. Oczywiście.
Cała chata zniszczona przez piłozęby? Ile ich było? Czy ktoś zginął w walce?
To nie pora na takie rozważania, Aloy. Masz sobie poradzić z tym czymś.
Jest wielki. Jak go pokonać?
O tym zdecydujesz już ty. To są twoje łowy, Aloy. Tylko twoje. Cokolwiek się stanie, nie będę się wtrącał. Rozumiesz mnie? Polujesz sama.
Powinnam się ukryć. Mogę podejść w wysokiej trawie.
Czekaj, co?
Zobaczmy, gdzie by tu zastawić pułapki.
O, skrzynki. Hmm, wiesz co, drogi widzu? Zrobię to, pos- zrobię to tak, jak to zrobiłem poza nagrywaniem. Ups! Dostrzegł mnie. Na razie zostanę tutaj w tym i polecę w wysokie trawsko. Dobra, jestem w trawsku. Teraz jak przed tym spierdzielić?
Tylko cicho i spokojnie.
Żart. Chcę się po prostu dostać na drugą stronę. Chwila, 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 chyba się udało. Dobra, marszczynu na razie nie zbieram. Teraz gdzie są te... Cholera jasna, gdzie są te... Gdzie są te drzewa, co ja wtedy zauważyłem? Aha, dobra, one są tam. Ale wiesz co, drogi widzu? Czekaj, spróbujemy zrobić o tak. No, bardzo fajnie, że mi się pomyliły przyciski znowu. I teraz go obejdziemy z drugiej strony. Patrz, tak to zrobimy. Bo linka jest rozwieszona. Zabierzemy marszczyna.
Niech sobie zakręci tutaj. Gdzie ten pajac?
Widzę, widziała mnie.
O, widziałeś?
Powinnam to przeskanować, żeby zobaczyć, co tam jest.
I teraz, teraz chwila. Przełącz, przełącz myszkę na, na strzały podpalające i jedziemy. Oje, ty. Co on mi zrobił? Ty widziałeś? Zostawże mnie. Dobra. No nie, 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 lecz się, lecz się, lecz się, ty. Jasna cholera. Przecież on mnie staranuje zaraz całego. Lecz. Kurde. No nie. Ej, mam, mam jego słaby punkt, chwila. Co tu się... Aha, dobra, jemu się wybuchło. No okej. Załatwione.
Po co tu jesteśmy?
Nie, żeby dawać odpowiedzi.
Aloy.
Przeżycie wymaga perfekcji. To był test, by szlifować umiejętności w walce z maszynami.
Nie. Za mną. To tereny łowieckie Nora. Ktoś musi je chronić. Gdybyś go nie upolowała, do jutra mógłby zabić lub zranić wiele osób. To jest bardzo ważna lekcja, Aloy. Ćwiczyłaś całymi latami do próby, lecz tylko dla siebie. A wojownicy muszą walczyć także dla plemienia.
Plemienia? Mówiłeś, że go nie potrzebuję.
Ale plemię może potrzebować ciebie. Siła samotnika polega na tym, że sam może decydować o sobie. To poświęcenie się czemuś więcej. Tę lekcję musisz opanować. Pamiętaj ją, jak już przejdziesz próbę. To wszystko. Za mną.
Wstało słońce. To będzie twój ostatni dzień w roli wyrzutka. Musisz przygotować swój umysł na czekające cię wyzwania. Gdy w końcu wyruszysz do serca matki, będę na ciebie czekał przy szlaku.
Rozumiem ostatnią lekcję, Rost.
Czyżby?
Ale jeśli mam o coś walczyć, to musi to być coś, w co wierzę.
Obyś to znalazła, Aloy. Liczę na to.
Wrócę do chaty z tobą.
Na razie tam nie zmierzam. Mam inne plany.
O, na przykład?
Spotkamy się, gdy nadejdzie pora.
Do zobaczenia w sercu matki.
No to do zobaczenia. Mój drogi widzu, czy ty widziałeś, jakie to było bydle i jak ciężko to było pokonać? Ja się aż dziwię, że mi się to udało za pierwszym razem. Serio. Dobra, dotworzę sobie strzał tu też. I tu amunicji też. Dobra. O Jezu, Messenger. Przepraszam cię bardzo za te plumknięcia z Messengera, no ale widzisz, czasami nie każdy trafia w porę, żeby napisać. Aha, nie mam żadnych roślinek leczniczych, no to poszukamy na razie roślin leczniczych i spróbuję zrobić jakieś zadanie może poboczne, jeśli się jakowe znajdzie. Mam nadzieję, że to się... że te przerywniki obrazu nie nagrały, a, a, a że Avermedia tego nie nagrała. Bo jeśli tak, to już nagranie będę miał za przeproszeniem zepsute, ale to zobaczę za chwilę. Chyba będę musiał wymienić kabel w ogóle w Avermedii, wiecie? Tak mi się wydaje, bo jeśli to zostało nagrane, no to ten materiał się do niczego nie będzie nadawał. Dobra, to lećmy w takim razie do tego miejsca, gdzie mamy. Ale upolujmy sobie jakiegoś bieguna. Jezu, nie ten łuk. Ale ja jestem głupi. Jestem głupi. Widzu, głupi jestem. No, pięknie. Shit. No nie, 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 nie.
Wiedzą, gdzie jest.
Dobra. Upolowany. U samej dupy. Czujka. No to w, no to w oczko jej, nie? Albo jak to, jak to się woli mówić, w dziesiątkę. Kolejna czujka. No to w dziesiątkę. Naprawdę mam nadzieję, że te przerwania Avermedii się nie nagrały. Dobra. Zabraliśmy chyba wszystko, co jest możliwe.
To dobrze, że to znalazłam.
Także uleczmy życie. Zabierzmy to. Zabierzmy jeszcze to. I może jeszcze zabierzmy to. I to. I jeszcze tylko to. Dobra. No to lecimy dalej. trzysta metrów od celu. Dwa bieguny. No to
Ach, aż to jest fantazja.
szybkie zdjęcie. No, zdjęte, zdjęte bardzo ładnie. I jakieś itemy miał, też widzę. Zobaczymy, co to za, za chwilę zobaczymy, co to, co zebraliśmy. Także już. O, coś do wytwarzania. Hm. Udźwig? Aha, mogę ulepszyć sobie amunicję. Aha, mogę poulepszać, mogę poulepszać sakwę. No spoko, amunicja. Aha, dobra. A modyfikacja broni jakaś się odblokowała? Nie. Tutaj też nie. Dobra. Czyli modyfikacji broni na razie żadnych nowych nie mamy.
Szlak!
Aha, dobra. Brakuje mi... Brakuje mi marszczynu. Hm, no fajnie. Tego to się nie spodziewałem, powiem szczerze.
Także rozejrzyjmy się za brakującymi elementami.
Przydatne.
O, to w sumie tamten, tamten będzie bliżej. Aha, kamień, dobra. O, tu jest marszczyn. Dobra, genialnie. Okruchy metalu. Dobra, teraz mogę ubrać, teraz mogę zrobić sobie strzały. O, akurat mogłem. Genialnie. I to jeszcze większą ilość strzał mi się udało zrobić. Widzieliście to? Znaczy, widziałeś to, widzu? Brawo. A, dobra, uciekł. Nie będę go gonił. Gdzie on uciekł? No, on niestety nie uciekł. Dobra, zabiorę. Ach, zwiał. I jest zadanie poboczne mamy, patrzcie.
Chcesz pomóc z wyrzutkiem?
Pomóż, błagam. To naprawdę ważne.
W czym więc problem? Noga cię boli?
Nieważne, chodzi o moją córkę. Ma kłopoty. Poszła za złomiarzem przy kolebce. Boję się o nią. Nie mogę nawet wstać.
Spoko, pomogę jej.
Zrobię co w mojej mocy.
To dla mnie bardzo ważne.
No spoko, dobra, pomogę ci. Nie ma problemu, tylko chwila. Eee. Misje poboczne. Pokaż na mapie. Dobra, zaznaczę sobie. I idziemy. Jesteśmy niedaleko, także można. Tylko chwila, zróbmy zapis. Pozbierajmy roślinki.
Przyrządzę ją później.
O, patrzcie, kto tam stoi. To nasz, to nasz kolega, na którego polowaliśmy wcześniej.
Co się odwlecze, to nie uciecze, jak to mówią. Chociaż mogłem mu odpuścić z taką... z takim ledwym życiem, co miał. No ale... Sorry, amunicja jest potrzebna. A doświadczenie jeszcze bardziej.
To musi być Arana. I ma kłopoty.
O, czujki. Hello. No, serio nie możesz trafić w to głupie oko? O, dobicie, tak jest. No i się udało. Tylko trochę mnie, trochę mnie sfleszowały, ale to nic wielkiego. Dobra.
Masz chwilę na rozmowę?
To idziemy pogadać z dziołchą.
O, mogę tego potrzebować.
Tak, tylko chwila. Dobra, teraz mam.
Dziękuję ci.
Słucham cię, co się dzieje?
Myślałam, że te czujki rozerwą mnie na strzępy.
Wysłał mnie twój ojciec. Czas wracać.
Tak myślałam. Ale nie wrócę, dopóki nie odbiorę złomiarzowi włóczni matki.
Spoko, poszukam twojej włóczni.
Poszukam twojej włóczni.
Tak? O, dziękuję.
Twój ojciec szukałby cię dalej, gdyby nie noga. Znajdziesz go na południe od serca matki.
O nie. Dobrze, pójdę.
Dobra. Okej, no to w tym odcinku to by było na razie na tyle. Ja wam dzięki serdecznie za uwagę. A w następnym odcinku poszukamy włóczni i będziemy dalej, będziemy dalej ciągnąć fabułę. Także dzięki wielkie za uwagę. Jak się podobał, to daj lajka. Jak jesteś nowym widzem, to zasubskrybuj. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Strzała!